Witam wszystkich. Przygoda z Minecraft. Tak. Badamy jaskinię. Nagrałem ten odcinek drugi raz, to znaczy komentarz, ponieważ program mi zaczyna nawalać jakieś skanowanie plików, w ogóle gówna. Wkurzyłem się. Naprawdę. No i tutaj chodzimy sobie, jak na młodego podróżnika przystało, to znaczy starego podróżnika. Młody już nie jest. Już się włóczył po pijaku w nocy po pustyni. O mało mu się kaktus nie wbił w miejsce, gdzie kaktus nie powinien się wbijać. Tak, wiecie już gdzie. Także żaden młody, doświadczony, stary podróżnik. Dobra. Tam jest wyjście, no to my pójdziemy sobie tam. Przyspieszaj, no. I to znalazłem. Wyjście gdzieś na drugim chyba końcu świata. Nie wiem, co o tym sądzić. No to idziemy sobie. A, znowu ten ślepy zaułek. Kolejny ślepy zaułek. Pech. No to tu pójdziemy sobie. Nie lubię naprawdę takich pomieszczeń dużych. Lubię średnie. Już wspominałem o tym, nie będę zawracał gitary. O, i ciemny dół. Trzeba będzie zrobić schodki. Dużo to czasu zajmie, więc opowiem jakiś kawał. Przychodzi baba do lekarza, a tam poczta. Koniec. <laughs> Wiem, bez sensu to jest. Jest. Może to jakiś Taki dziwny chłopak z mojej klasy to wymyślił. Naprawdę dziwny. To usłyszałem, wszyscy się śmiali. Spytałem się dlaczego. Ponieważ to jest bez sensu. Tak. Po co mi były te wygłupy artystyczne? Rozświetliłem trochę ciemność. Trzeba się pobawić w Gandalfa kroczącego po Morii. Trzeba połączyć trochę te schodki. Mam nadzieję, że nie wyskoczy mi tu żaden. Nie, no muszę to powiedzieć, jak ja nazywam Creepera. Zielony frędzel. Tak. W wielu let's playach to się pojawiło. Ja gdzieś to na takiej stronie pamiętam, że napisałem zielony frędzel i to się już przyjęło w internecie. Jestem pro. <laughs> Ale zielony frędzel to jest... No bo to jest zielony frędzel, no co można innego powiedzieć o nim. Nic dodać, nic ująć. Au. Ojejku, mam nadzieję, że naprawdę. O. Ja nie mogę znowu. Mam taki głupi błąd w Minecrafcie, że jak go włączam, to znowu mi się przełącza na Peaceful. Że to nie moja wina. To jego wina. Nie moja, jego. Nie obwiniajcie mnie, bo to jestem niewinny. Jestem niewinnym poszukiwaczem diamentów. Teraz wyszedł taki program nowy. No, już dawno wyszedł. Gorączka złota. O, to można zakwalifikować do gorączki złota i diamentu i innych takich. Ciemność. Darkness. You afraid? I'm not. The darkness. A, zerpałem. Dobra, w porządku. Darkness. Chwila, darkness.
You are scared? I'm not. The darkness scaring me. Ho, ho, ho. Ho, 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 ho. Jezu, jaki śmiech. Lapis lazuli to jest. To są barwniki służące do farbowania dywanu na niebiesko. Możecie się spodziewać, że w następnym odcinku, to znaczy następnym, bo kolejny przeznaczę na wydostanie się z tego labiryntu. No, ale możecie się spodziewać, że będzie niedługo dywanik, moje wygłupy artystyczne będą przedstawione na dywanie. Albo w sumie po co się wygłupiać, normalny dywan będzie albo szachownica niebieska, albo w ogóle jakieś obramowanie niebieskie, coś wymyślę, będzie fajne. Trzeba zrobić piecyk, żeby sobie trochę podgrzać żelaza niezbędnego do produkcji wiaderek. Wiaderka są po to, żeby nabierać nimi lawę oraz water. Lawa. Diament! Złoto! Redstone! I'm very happy! A to taki creeper. Nie. I tak wybucha. Bym się wściekł, no ja bym wzniósł jakiś stan wojenny dla creeperów. Bym ich rozniósł. Bym czołg zbudował, nie wiem jak, ale bym zbudował i bym zniszczył je wszystkie. Bym hydrę zbudował i by miały za swoje. Creepery. Nie lubię was. Oto chwila prawdy. Wydobycie diamentu. No proszę. 4 diamenty. Od razu mówię, co z nich zrobię. 3 poświęcę na kilo diamentowe, a 1 na łopatkę. No i weźmiemy sobie jeszcze redstone'a trochę. W takiej postaci on wypada. Służy jako kable do przycisków, do dynamitu. A z tym nowym update'em nie można już dynamitu odpalać ręką, rozwala się, jak się ręką rozwala, walnie w niego, to tylko można za pomocą tego przycisku i kabla prowadzącego do niego.
Co tam jest? Lawa. Lawa i tam. Ten korytarz, który się zastanawiam, dokąd prowadzi. Chciałabym natrafić na Monster Spawner, to by była przygoda. Bym się pewnie nad nim mordował pół godziny, jak ostatnim razem. Ale nie, mam wprawę. Już. Zostawię tutaj. A jeszcze zrobię parę wiaderek i zostawiam ten oto warsztacik. Creeperom się przyda. Nie jestem taki jak one. Zadufane w sobie. Odwalam. Nabierzemy sobie trochę lawy. Przyda się to bardzo. Lawa jest wolniejsza od wody. Najlepiej właśnie jak wpadniesz do lawy, jak z niej wyjdziesz, to jesteś podpalony. I nie gaśniesz tak szybko. Więc najlepiej zabrać ze sobą parę wiaderko z wodą. Przyda się. To jest taka porada dla początkujących, którzy już od pierwszych swoich kroków w Minecrafcie próbują odkryć jakąś ogromną jaskinię. No. To taka porada. Niedawno jakiś gościu na YouTubie wstawił jakiś poradnik, jak zagotować wodę. <clears throat> To było najlepsze. No i muszę wyjść i wejść, bo się za bardzo lagowało. Doprowadzało mnie do białej gorączki.
Mam nadzieję, że się przygody podobają. Coraz bardziej będzie się akcja rozkręcała. Muszę wieżę zbudować, różne takie świątynie, tajne przejścia do Netheru. Jak wejdziemy, to się zacznie tracenie itemów, Boże. Dążenie do ich odzyskania. To dużo tego będzie. Jezioro lawy w tą stronę. Dobra. A więc komentujcie, subskrybujcie, łapka w górę i dzięki za obejrzenie mojego filmiku. Siema.